Cześć. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy taki instruktaż parkowanie równoległe tyłem. Tak, więc włączamy sobie bieg wsteczny. Zanim ruszycie, pamiętajcie o tym, żeby się upewnić, co się dzieje za pojazdem, co się dzieje wokół pojazdu. Będziemy zmieniali pas ruchu na prawy, więc włączymy prawy kierunkowskaz. Ja teraz włączam prawy kierunkowskaz. Bieg wsteczny włączony. Jadę sobie do tyłu i swoim pojazdem muszę wyjechać częściowo za ten pojazd, który jest obok mnie. Skręcam kierownicą mocno w prawo i ustawiam się teraz pod takim kątem mniej więcej około czterdziestu pięciu stopni. Aż w lewym lusterku, ja tak to robię, aż w lewym lusterku zobaczę samochód ten, który stoi za mną. Odsłaniam sobie cały samochód plus kawałek krawężnika. Prostujemy koła. Prostujemy koła. Na prostych kołach wsuwamy się do krawężnika, tak żeby tylne prawe koło podjechało Państwu gdzieś mniej więcej tyle do krawężnika. Zazwyczaj to będzie tak, że w prawym lusterku schowa Wam się ten krawężnik. Czyli podjeżdżamy teraz sobie, o weź tam może pokaż, w jakiej odległości jesteśmy tylnym kołem od krawężnika. Tak, podjeżdżam i teraz będę zrobił skręt w lewo, zobaczcie. I teraz przód samochodu będzie nam się przesuwał do prawej strony. Tył się zbliża powoli, a przód podjeżdża szybko, ponieważ przednie koła są skręcone. Pojazd będzie równolegle. Prostujecie koła. Został nam jeszcze wyjazd, tak? Czyli upewniam się, co się dzieje na pasie ruchu obok mnie. Włączam lewy kierunkowskaz i patrząc tutaj przed siebie, patrząc w lewe lusterko, wyjeżdżam do przodu. Prostuję koła. Na prostych kołach tutaj muszę uważać, żeby, żeby przodem nie zaczepić o samochód. Pamiętajcie teraz też, żeby za wcześnie nie skręcić w prawo, żeby tył pojazdu Wam ominął samochód, który stoi tutaj przed Wami, żeby, na niego, żeby go nie zaczepić tyłem. I jadę prosto już. Zadanie jest zaliczone. Dziękuję za uwagę.